Witam Państwa. W celu realizacji potrzeb i oczekiwań uczniów zachęcam Państwa do skorzystania z publikacji Stacja Edukacja Historia. To nowatorska na rynku pozycja łącząca w sobie nowoczesny sposób przekazywania wiedzy i treści historycznych. Wszystkie tematy zostały wzbogacone o zasoby multimedialne, filmy edukacyjne, muzykę, słuchowiska, teksty czytane przez lektora oraz barwne infografiki, duże piękne zdjęcia oraz komiksy. Stacja Edukacja ma formę publikacji książkowej, jednak nie jest podręcznikiem, podręcznika nie zastępuje, a uzupełnia go, wzbogaca jego treści. Uczeń pracuje, korzystając z folii dekodujących obraz, folii imitującej ruch, okularów trzy D. Wszystko jest dla niego nowe, atrakcyjne i, co ważne, oddziaływujące na różne zmysły. Ta forma zaangażowania zwiększa efektywność nauki, wpływa na szybsze przyswajanie wiedzy. Indywidualizuje pracę ucznia, uwzględniając jego potrzeby. Nauczycielowi zaś skraca czas przygotowywania się do zajęć i wyszukiwania nowych informacji. Zatem jakie możliwości daje Stacja Edukacja? Zobaczmy to w praktyce na przykładzie tematu z klasy czwartej – chronologia. Uczeń dowie się, jak dzielimy czas i jak układać wydarzenia zgodnie z chronologią. Nauczy się też określać wiek wydarzeń i przypomni sobie, jak zapisywać daty w systemie rzymskim. Następnie, korzystając z folii dekodujących, sprawdzi swoją wiedzę, określając wiek danego wydarzenia. Będzie nauka, będzie zabawa, będzie aktywność. Dzięki kodom Q R uczeń dowie się, jak podróżowano dawniej i dziś. Co najważniejsze, w tę podróż będzie mógł wybrać się w dowolnym momencie. Wystarczy jedynie smartfon, tablet czy komputer. Podróż może odbywać w czasie lekcji, w czasie przerwy, zajęć w bibliotece czy w czasie podróży autobusem. Jeżeli zechce poznać dynastię Jagiellonów, nic trudnego. Wystarczą kody Q R. Z kolei bitwę pod Grunwaldem będzie mógł oglądać dzięki okularom trzy D i myślę, że to wydarzenie na długo pozostanie w jego pamięci. Będzie mógł też być obserwatorem Kongresu Wiedeńskiego i poznać tam goszczących polityków. Z kolei pierwszą wojnę światową będzie mógł oglądać z okopów i patrzeć, jak wyglądała wojna pozycyjna.
Stacja Edukacja to efektywne nauczanie odwołujące się do wszystkich zmysłów ucznia i inteligencji wielorakich. Pamiętajmy, że uczeń zapamiętuje dziewięćdziesiąt procent tego, co mówi i robi. Zatem czy warto postawić na publikację Stacja Edukacja? Myślę, że odpowiedź jest tylko jedna. Oczywiście, że tak. Życzę Państwu sukcesów edukacyjnych. Do zobaczenia.